Witam serdecznie, ja jestem Spokojny Człowiek, to jest Medieval dwa Total War.
My king.
W ostatnim odcinku stoczyliśmy naprawdę epicką bitwę, którą ostatecznie żeśmy przegrali, ale w bitwie, której no, ponieśliśmy, ponieśliśmy, zadaliśmy przeciwnikowi bardzo, ale to bardzo, bardzo duże straty i dlatego ta bitwa jest aż tak epicka.
An order. Yes.
Dobra, tutaj widzę, że jeszcze mogę to sobie stworzyć coś, chyba sobie dokupię w takim razie was.
Sire.
O, tak, to się świetnie. Ym, być może w tym odcinku stoczę bitwę na śmierć i życie po raz drugi.
Command me, sire.
No, przewaga jest po stronie Francuzów, ale ja mam chyba lepszą armię.
They'll wish they'd never been born, sire.
Mamy więcej jazdy przede wszystkim. Mamy dobrego generała, który naprawdę ostatnio no, nieźle walczy. No i dobra. Yy, stoczymy bitwę na śmierć i życie.
There'll be no escaping us now!
Nie wiem, czy się okopać, czy nie. Zobaczymy.
Attack!
Trzeba by tu się jakoś... Udało nam się czy przegrać, ale no to zwycięstwo było takie przeciwieństwo, jak, jak, się, jak się wygrywa w sposób taki, że jest pyrrusowe zwycięstwo, to właśnie nasi przeciwnicy tak wygrali, że oni wygrali, ale to żeśmy my z tego zwycięstwa teoretycznie wyszli zwycięsko, bo im to nic nie dało. Dobra, teraz tak, zacznijmy od jazdy. Jazdę to sobie ustawię na prawym skrzydle. Będę miał już naprawdę trzy oddziały, no całkiem niezłej jazdy. Na lewym skrzydle, kurczę, na prawym skrzydle, na prawym skrzydle trzy oddziały, a na lewym dwa oddziały. O nie, znowu, znowu kliknę te, te, te trzy oddziały co wcześniej, dobra. I to będzie taka tam zalążek jazdy. Dobra, teraz tak, przede wszystkim generała gdzieś tutaj sobie walniemy. Ale łuczników. Łuczników mam bardzo dużo, jak na razie. Trzy rodzaje bardzo dobrych łuczników. Jeszcze ich tak zrobimy. Ja im mogę zastosować jaką palisady mogę zastosować, ale to zastosujemy troszkę później. Teraz jeszcze mam dwa yy, łuczników troszeczkę gorszych. Kurczę, to wygląda niezbyt fajnie. Mm, dobra, zrobimy tak. Bo jeszcze nawet inaczej zrobimy. Tak zrobimy. I teraz tak, tu nie ma palisady, ale teraz będą tak. Raz, albo tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I raz. I teraz zostaje raz, dwa na lewym tutaj do skrzydlania. O kurde, muszę wszystkich od razu przesunąć. No co za... Czasem ta gra jest tak wkurzająca, dobra. Mm. Tak. I teraz tak, raz, dwa.
Dobra. I mi zostaje jeden oddział takich dosyć fajny yy, żołnierzy. Dobra. Oni sobie tutaj stoją. I gdzie są moi przeciwnicy? Moi przeciwnicy są gdzieś na dole, tak? Czy w tym lesie są moi przeciwnicy? Chyba moi w tym, czy by byli w tym lesie? To byłoby niewiarygodne, jak oni by w tym lesie byli. Niezbyt przyjemne. No ale dobra. Dobra. Może oni wyjdą, jak ja zjadę na dół. Yy... Tam są, tak, w lesie sobie ukryli się. No trudno. Bywa i tak. Wszyscy? Dobra, wszyscy. Yy, są w lesie. Ja będę chciał tutaj ich obejść, być może z prawej strony. Tutaj ja, ja jedną jazdą... Nie będę chciał wchodzić się na las, bo oni wiem, że oni... Dobra, nie wiem, co to z tego wyniknie. Przyspieszmy zatem bieg wydarzeń. Teraz idą powoli, oni się w ogóle nie męczą. No, na razie to wszystko wygląda... Yy, myślę, że dobrze. A, trzy generały rozumiem. Tam są, yy, widzę, że tam są... Dobra, ta jazda niech ona sobie tutaj wyjdzie z tej strony. Druga jazda niech okrąży. Czy tu jeszcze jest mapa bitewna? Chyba tak. Dobra, niech okrąży gdzieś tutaj. Ale tutaj... Czemu ja nie mogę tutaj mojej jazdy ustawić? Dobra, niech będzie tak. Yy... Tak. Ja ich w ogóle otoczę tak z drugiej strony. Nie będę wchodził środkiem, bo tutaj się oni ustawi, ale ja będę tak stąd i tu, z tej strony uderzę. To jest mój, mój plan działania. I tutaj po prostu tutaj będę wystawiał słabszą siłę. A gdzie są moi jeszcze jedni jeden oddział? Dobra. Aha, tu jest granica, dobra, tu jest granica. Niestety ta mapa dosyć mała jest. Ale oni są dosyć, troszeczkę głupi są, bo oni tutaj... Nie wiem, czy oni tutaj nie mają jakiegoś wojska ukrytego, ale ja postaram się uderzyć w to. No dobra, zobaczymy, co z tego wyniki. No, wynik, wyniknie, wynik. No wyniknie, no dobrze mówię. No i dobra. Łuczników. Łuczników można wprowadzić w las, tak mi się wydaje. Bo to jest chyba, chyba normalne, że się... O, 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 o. Dobra, łuczników można wprowadzić w las. Oni tutaj nawet jeżeli wyjdą, to trudno.
Lekka piechota. No nie ma, tak. Zapomniałem, co tu ja mogę zrobić, co tu się dzieje. Łucznicy. O, zobaczcie, jak się fajnie ukryli w tym lasku, dobra. Teraz tak. Moją... Tak. Tutaj. I... Tak, moja jazda niech sobie tutaj... Zobaczcie, oni są w, lasie, w lesie, oni, oni się sami tutaj w ten las wciągnęli i z tego lasu szybko wyjść nie będą mogli. Ja na pewno nie mam zamiaru, jakby tutaj fizyka była lepsza, to można by nawet ten las podpalić. I byśmy zadali naprawdę cios niesamowicie silny. No dobra. dwa do zera. Sytuacja wygląda moim zdaniem ciekawie. No, na razie jest sytuacja dobra. dwa do zera. Przewaga jest po ich stronie liczebnościowa, więc... No dobra. trzy do zera. Angielcy są naprawdę doskonali. Chyba najlepsi w tej grze. Widzę, że ich jazda nie wie co robić. Czy uderza, czy nie. cztery procent. Na razie to wygląda wszystko bardzo ładnie. Tak, i tutaj jeszcze moją piechotę, moją jazdę ustawił, tak z tyłu, asekuracyjnie. pięć do zera. Wszystko wygląda bardzo dobrze na razie. Początek jest doskonały. Dobra. siedem do zera. Na razie nad wszystkim panuje. Zaraz tutaj sobie będę mógł uderzyć z tej strony. O, dobry pomysł w sumie. Spróbujmy się przedostać tędy. osiem do zera. Oni są w ogóle zamieszani w jakąś totalną bitwę. Dobra, co tu się dzieje? O shit, nasza jazda zostanie zbita, no dobra. Tu nas, tu nas, w to nas uderzą, no dobra, trudno. Mam nadzieję, że i tutaj prawdopodobnie stracę moje oddziały. trzynaście do jednego. No przewaga jest wyraźnie po mojej stronie. Łucznicy robią taką robotę, że to jest po prostu masakra. No i dobra, tutaj widzę, że ich ładnie, pięknie ich otoczyłem. Naprawdę jestem dumny z ciebie. Dobra, czekajcie. Kurczę, chcę wrócić do moich... Dobra,
Pray something changes in the course of battle, for defeat seems almost certain.
piętnaście do dwóch. No przewaga jest no, wyraźnie po mojej stronie.
Dobra, ciężka konica. Widzę, że już nasza konica sobie poradziła z ich konicą jedną. Yy, siedemnaście do dwóch. No przewaga jest wyraźnie po mojej stronie. Przeciwnik ma takie straty ponosi tutaj, że to jest masakra. Zostali w pewien sposób otoczeni przeze mnie. Yy, zupełnie sobie nie radzi komputer. To jest moim planem yy, obejścia. No i dobrze, na tym to polega, żeby sobie komputer nie radził. Tylko na razie jeszcze moi łucznicy robią.
For the moment, the fortune of battle goes our way. Let's pray it remains as such.
No, widzę, że moja piechota prawdopodobnie poradzi sobie z ich jazdą.
Good tidings. The battle is very much in our favor.
I to zresztą to był generał jeszcze dodatkowo, więc.
If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Dobra, wy możecie sobie tutaj stać tak w boku. Gdzie jest moja druga jazda? Tutaj moja druga jazda. To jazda może wyjść tutaj na bok. dwadzieścia cztery do pięciu, tu przewaga jest po mojej stronie. No, a dobra, widzę, że już ruszyli do ataku. No i dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. dwadzieścia cztery do pięciu, no przewaga wyraźna, no piękna bitwa, szczerze powiedziawszy, no rozegraliśmy to bardzo dobrze, bo już, już ich generała zabiliśmy. Ich miotacze tutaj zostaną jeszcze zabici, prawdopodobnie. No i dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. trzydzieści trzy do dwunastu, przewaga wyraźna po naszej stronie. Dobra, tutaj ta piechota może dołączyć tutaj. Zostali no, w pewien sposób otoczeni, no. Wbiliśmy się, można powiedzieć, ma, już miłosiernie w środek lasu już. Z dwóch stron, trzech. No piękna bitwa, myślę, że to jest no, jedna z lepszych bitew moich. Dobra, już, już jest po bitwie, można by to powiedzieć, tak? Jeszcze gdzieś tam mój generał się może wtrąci. No zobaczcie, siedemdziesiąt trzy procent, oni w ogóle już nie zadają mi i, i, strat. czternaście, czternaście, siedemdziesiąt sześć. Dobra, e, przestańcie strzelać. Przestańcie strzelać. piętnaście procent, znaczy nasi, nasi ludzie zadają nam straty tak, tak naprawdę, a nie komputer. Dobra, wy możecie tam przejść nawet. Dobra, przejdźcie. Już nie musicie tutaj się bić z nami. dziewięć procent przewaga gigantyczna, można powiedzieć. Gdzie jest komputer?
Jeszcze tutaj żyją, ale zaraz przestaną żyć. Dobra, to widzę, że... Dobra, tu też ich łucznicy jeszcze istnieją, dobra. Dobra, moją jazdą można myślę tutaj zaryzykować. Ciężką. No, zmiażdżyliśmy praktycznie wroga, osiemdziesiąt procent. Więc to, co się teraz tu wydarzyło... Doskonała bitwa. osiemdziesiąt trzy procent przeciwko...
The enemy army flees the field. Pursue and run them down.
No dobra, widzę, że sobie poradziłem chyba dosyć dobrze. Z każdej strony zostali otoczeni. Kon- Szybsze przyspieszenie teraz. Francja pada. Ta armia już może iść na Hiszpanię, mi się wydaje. dziewięćdziesiąt procent, dobra. Ale żeśmy ich narobili ich. No tutaj jeszcze jedna, jeden jakiś tam oddział kogoś tam. Dobra, stać.
All of Christendom will be awed by the victory we have won here today.
Yeah! dziewięćset osób się żeśmy złapali. No, bitwa naprawdę po naszej stronie. No, zemsta za poprzednią bitwę totalna. Myślę, że można to spokojnie nazwać. Oh yeah.
Victory!
No i dobra.
Nothing can stop us, sire.
Może tutaj yy, Niemcy podchodzą.
My king.
Angielscy tak w sumie stanie, tylko gdzie?
At your service.
Gdzie on może stanąć teraz?
An opportunity for coin, my lord.
Yy, dobra, mamy tutaj kupca. W sumie nawet nie korzystam z tych kupców, to jest yy, może dziwne.
At your service.
To jest tutaj jakiś kupiec. Dobra, co tu jest? Cztery floreny, dobra. W sumie to możesz tu stać i handlować.
Journeying onward.
Opening a new trade lane, my liege.
I dobra.
Command an order. We shall slaughter them, my lord. Patiently awaiting to breach and butcher, sire.
Płodozmian. Tutaj na razie nic.
You have something in mind for our people, noble one? Approach to open negotiation.
No i dobra, kliknijmy turę.
Da, czyli udało się totalnie rozwalić yy, Francję prawie, że już. Została im jedna ostatnia prowincja.
The enemy lay siege to our people, sire.
Ale dobra, to już, to już niebawem.
Command me, sire.
Ta armia tutaj...
Marching, sire.
O, co się stało? Dobra. Niskie podatki, obniżymy podatki, widzę, że tutaj się zaczynają jakieś bunty robić. To mnie niepokoi lekko.
Hail, my king.
Yy... Zobaczmy tutaj. Nie wiem, co się tu wyprawia. Bordeaux, Bordeaux.
An order.
Yy, co ja tu mogę wziąć? Myślę, że mogę wziąć was.
My lord. Sire.
I was. Jesteście naprawdę uzdolnieni tutaj.
As you wish.
Kurczę, nie mogę? Czekajcie.
My king.
Hmm, trzeba to jakoś uporządkować.
My lord.
Mhm, mhm, mhm. Dobra, was zlikwiduję. I...
Order. Merging army. We'll stop here.
Dobra, ta armia już będzie wchodziła tutaj głęboko we Francję.
I've tried whipping, yes. Yes. Yes, sire. Moving to crush the enemy.
Przewaga po naszej stronie wyraźna. Myślę, że nie mają żadnych szans, nawet najmniejszych na to, żeby tutaj coś osiągnąć. No dobra.
I would advise you to listen to...
Chyba, że się zgubili.
Goodbye, my
Zaraz się będę za was brał, tylko teraz opanuję Francję i Hiszpanię. Potem jeszcze Portugalię. O, widzę, że Duńczycy chcą kontynuować nienawiść do nas, chociaż oni w sumie, my żeśmy w sumie zaczęli
They don't fear us, sire. They bring the fight to our walls.
tą nienawiść, więc to mnie tutaj nie dziwi. Trzeba stworzyć kilka statków w Londynie. O, Portugalczycy też nienawiść toczą do, do nas dalej. Ale cóż.
The enemy has surrounded us.
No nie, mówcie, że będę musiał toczyć bitwę.
We are besieged.
Prawdopodobieństwo jest bardzo duże jednak. O kurde, mają... Ale mają oddziały, zobaczcie. Oni mają doskonałe oddziały. W porównaniu do naszych mają oddziały, bym powiedział, piękne. Cztery, trzy bardzo dobre oddziały. Cztery w sumie, bo to, to, to też jest w sumie dobra. Więc może być, szczerze mówiąc, mały problem. No dobra, mam nadzieję, że jakoś tutaj się obronimy przeciwko tej Portugalii.
Leave your mercy behind, men! We shall utterly crush them!
Mają dos- mamy do, dobrego generała. Dłuższy niż poprzedni chyba. Co mnie trochę niezbyt cieszy. Tu, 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 tu. Grajmy, grajmy. Dobra, trzeba... O, lasek. Można tak nazwać. Dobra, tutaj wystawimy przede wszystkim łuczników. Mam cztery rodzaje tych lepszych łuczników. Powiedzmy to sobie tak szczerze i otwarcie. Dobra, okopujemy się tak. Czyli góry nam już raczej no nie zdobędą. To tylko zależy od tego, czy nam zdobędą dół. Yy... Dobra, czekajcie jeszcze raz.
W sumie to... Złożmy to. A nie, dobra. Źle. Źle, źle, źle. Kurczę, nie, nie mogę tutaj na razie się ogarnąć. Czekajcie. Wypierdzielać. Poza, poza... To możemy tak zrobić. Jeszcze raz. W sumie to zrobimy troszeczkę dłuższy ten. Nie, no nie tak. Panowie, no nie tak. Nie chciałem takiego czegoś. Aha, to w sumie nic nie daje, bo to... No dobra, niech to będzie tak. Yy. Jazda oczywiście pójdzie na skrzydła. Jazdę mają bardzo dobrą, z tego co wiem. Przynajmniej jedną. Yy. Tu jeszcze mam dwa rodzaje łuczników. Myślę, że to się troszeczkę inaczej rozłoży, no ale dobra. Będziemy na górze, będziemy się tutaj na górze bronić. To jest mój cel. Przede wszystkim. Znaczy nie, może tak zrobimy. O, tak zrobimy. I zostanie jeszcze dwa rodzaje jazdy, które ustawię tutaj. I was zostawiam tu na skrzydle. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, zobaczmy, co z tego wyniknie. Oni będą atakować, więc na pewno trzeba pamiętać o tym, że trzeba... Dobra. Aha, to jest strzelecka, dobra. Trzeba ich to rozbić od razu. Weźmiemy na górze minimalnie. Oni będą nas musieli tutaj atakować, będą musieli się tutaj jakoś przepychać. Przewaga... To jest chyba ten sam las co ostatnio, czy nie? Już nie wiem. Chyba tak. Bo i nie, nie jest ten sam las co ostatnio. Jesteśmy troszeczkę dalej. Mam nadzieję, że ta nasza jazda będzie w stanie ich tutaj po prostu rozbić. Tą e, portugalską strzelecką. Dobra.
Dobrze z tego wyniknie. Miot są... Miotacze?
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Czy mi się zdaje, czy to są jakieś jaja? Kurde mać, zamiast wolno to szyb, szybko. Jaka sytuacja dwanaście do czterech. No wygrywamy na razie to. To jest na razie sytuacja moim zdaniem dobra. Przede wszystkim dlatego, że... Dobra. siedemnaście do pięciu. Przewaga na razie jest po naszej stronie. To mnie arcy bardzo arcy cieszy. Stójże tu! Głupku. dwadzieścia sześć procent. Dobra, na razie przewaga jest, bym powiedział, po naszej ciężkiej konnicy. Dobra, tam jest ciężka konnica. Dobra, tu jest doskonale, możemy tutaj rąbać ostro w nich. Okej, udało się. Miotacze, dobra, tu jest... Miotacze nie... Dobra. trzydzieści dwa procent, no sytuacja robi się moim zdaniem trochę lepsza. Jesteśmy na górze, naprawdę tutaj ostro siekamy ich. trzydzieści dwa procent żeśmy ich y, armii rozbili, więc to wszystko zaczyna wyglądać przynajmniej, przynajmniej dobrze. Dobra, ta armia niech jeszcze tutaj leży. czterdzieści pięć procent. Oni zostają mocno, mocno bici. Przynajmniej naszym uderzeniem. Dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. Poszło uderzenia. Znaczy czterdzieści jeden procent. No przewaga jest wyraźnie po naszej stronie. Mam nadzieję, że się uda to zwyciężyć. No, zanim sobie troszeczkę przewagę. O kurwa mać! Powiedział, dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. No ich już tutaj, oni zostali tutaj mocno osiekani, zobaczcie sami. trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery, no przewaga jest po naszej stronie. Mam nadzieję, że te oddziały tutaj z tyłu zrobią robotę. Uderzyć, uderzyć, wytrzymać jeszcze chwilę, utrzymać! No co za głupie debile! Znowu to samo co z Rome Total War, że tam też było uderzenie, w którym mogli wytrzymać sekundę. No tutaj grze po prostu jest to głupie. Po prostu jest to głupie i beznadziejne. Dobra, mam nadzieję, że się to uda wygrać. pięćdziesiąt procent. No, przewaga jest, liczymy po naszej stronie.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Dobra, tutaj przewaga jest, widzę, że wyraźnie zostali Dobra, tutaj tą... Dobra, nasza... Nasz oddział piechoty. Mam nadzieję, że tym razem też wytrzymają. Dobra, uderzać, uderzać, uderzać. pięćdziesiąt pięć procent, duża przewaga. Dobra, no z tego wyniknie, no. pięćdziesiąt osiem procent, no przewaga po naszej stronie. Aczkolwiek jeszcze ich jest tutaj dużo. No, powycofywali się trochę, nie, nie, nie to mądre rozwiązanie. Nie no, muszę tą armię mocno zmienić, sześćdziesiąt trzy procent, dobra, przyspieszmy, nie chcę się tego za bardzo oglądać. sześćdziesiąt osiem procent, no chyba tutaj powinniśmy raczej wygrać, aczkolwiek to wszystko jeszcze nie jest pewne. Dobra, udało się chyba...
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, by Saint George, our men have slain the enemy general.
Udało się chyba wygrać.
Without him, his troops will lose their will to fight.
No i dobra. osiemdziesiąt osiem procent, zobaczmy, no pół armii naszej zostało rozbite, bardzo dużo. Naprawdę to jest bardzo dużo, ale wygraliśmy tak czy siak. Trochę już jestem niemerawy do tego komentowania teraz, ale niestety już to jest trochę męczące też. Takie długie odcinki. No ale mam nadzieję, że uda się to wygrać. Znaczy no wygrać na pewno się już uda, dziewięćdziesiąt procent praktycznie jest. Więc nie wiem, co by musiałoby się wydarzyć, żebyśmy to przegrali. No ale dobra. Czekam na, na zdrowienie, dobra, tutaj armia, jeszcze jakiś, znaczy armia, jeszcze jakiś oddział się tutaj patoszy, yy, który trochę psuje mi krwi. No i dobra.
Behold how our all of Christendom will be awed by the victory we have won here today.
No i dobra, jest piękne zwycięstwo. No i tutaj oczywiście pierwsza armia portugalska została rozbita, no ale zobaczymy co dalej. Trzeba będzie pewno robić Hiszpanię.
Dear God, no!
Musi się stracić. Dobra, to będzie... To ja na razie tyle.
Command me, sire.
No, kupimy sobie wojska jeszcze trochę.
Marching, sire. As you command.
Dobra.
We go no further today, my king.
They'll wish they'd never been born, sire.
Widzę, że jest przewaga po naszej stronie. Ale tak, tutaj widzę, że przede wszystkim nas okupują e, Duńczycy, co mi się nie, bardzo nie podoba. Dobra, wiecie co? W tym odcinku już więcej nie pogramy. E, jesteśmy w tym momencie myślę, już numerem jeden, jeden, jeżeli chodzi o populację, więc to jest e, no, dosyć fajna sprawa. E, co będę chciał? Będę chciał przede wszystkim w następnym odcinku e, tutaj Toulouse zdobyć. To jest chyba ostatnia prowincja. Nie wiem, czy tu jest, jest jakaś prowincja francuska, czy już nie. E, nie jestem pewien. Mogę zresztą sprawdzić, czy jest, ale nie będę tego robił. No i co? Trzeba tutaj będzie na pewno na Hiszpanię pójść. Tutaj jest kilka prowincji Hiszpanii, Portugalii. To powinno w kolejnych turach yy, w kolejnych turach pójść. Zobaczmy, ile mamy prowincji zresztą w ogóle. Mamy prowincji już szesnaście, więc to jest jedna trzecia kampanii za nami. Yy, no, jeżeli uda nam się tutaj już pokonać yy, no, Danię, myślę, że tutaj też wejdziemy w Danię, tu w Niemcy. Yy, Jeżeli Hiszpanię, Portugalię pokonamy, to ta kampania bardzo szybko się powinna pójść w stronę zwycięstwa.
Yes.
Tak mi się wydaje. No to jest który? Szósty odcinek? Siódmy?
You have something in mind for our people, noble one?
A już mamy prawie połowę prowincji, więc nie jest źle. Dobra, trzymajcie się mocno, do następnego odcinka. Cześć!